Wchodzimy bardzo mocno we wspólne projekty obronne. Program SAFE, Polska tutaj największym beneficjentem, to będą pożyczki, ale wchodzimy w nowy program o nazwie EDIP, czyli Europejski Program Inwestycji w Przemyśle Obronnym. Tu mamy 1,5 miliarda euro, które musimy bardzo szybko spożytkować, ale nie w ramach pożyczek, ale w ramach dotacji, czyli czystej gotówki, czystych przelewów, które mogą wpłynąć do projektów, które Polska przygotuje we współpracy ze światem nauki, ze światem rozwoju, startupami. Tutaj zwyciężą najlepsi, musimy być na to gotowi.
Co znaczy zwyciężą najlepsi, czyli ile Polska może dostać?
Nie ma tu koperty, tutaj zwyciężą projekty, które przygotujemy. Polski rząd jest na to gotowy. My w Parlamencie Europejskim jako współlegislator zrobiliśmy wszystko, żeby nasze firmy, takie jak PGZ, nasze produkty, które dokładnie znamy, mogły partycypować w tym programie. 65% komponentów europejskich w całości kosztów produktu. To jest to, o co zabiegaliśmy i udało się. Te środki europejskie, które w tej chwili przyznajemy, czy to w ramach chociażby programu EDIP dotyczącego przemysłu zbrojeniowego, ale też innych typu Horizon Europe, gdzie mamy ściśle projekty związane z rozwojem, z nauką, to również przestrzeń dla tego, żeby nasi naukowcy mogli w oparciu o granty budować swoje badania, swoje odkrycia. W Polsce tak się złożyło, że mamy przede wszystkim sektor publiczny. Mamy PGZ, który produkuje i sprzęt wojskowy, jak i także różne formy amunicji. Ale mamy też partnerstwa publiczno-prywatne, więc jakby te podmioty będą mogły wchodzić w relacje ze światem nauki, światem rozwoju, ale również z innymi swoimi odpowiednikami w innych krajach. Te projekty będą silniejsze, jeżeli będziemy mieć koalicje, konsorcja składające się z dwóch, trzech krajów członkowskich i ich podmiotów. Musimy być na to gotowi, ja jestem przekonany, że nasze podmioty są na to gotowe.